Lex on a mad thing, you know.
Kiedy startujesz od mety, od razu zaliczasz fast start. Muszę zacząć wydawać, muszę wydawać to ASAP. Obok mnie same zakręty, nie wiedzą, że bokiem latam. Patrz na niebo i widzisz, że Krystian to pierwsza gwiazda. Kiedy startujesz od mety, od razu zaliczasz fast start. Muszę zacząć wydawać, muszę wydawać to ASAP. Obok mnie same zakręty, nie wiedzą, że bokiem latam. Patrz na niebo i widzisz, że Krystian to pierwsza gwiazda. Pierwsze głowy poleciały, myśleli, że strzelę ślepakiem. Przestanę, kiedy mnie zabiją, jak nie, no to nie przestanę. Jeden z pierwszych z tego miasta, teraz to wełku jest modą. I tak mnie nie prześcigną, nawet nie będą tu obok. Dla mnie nie ma tu bariery, ciągła droga do kariery. Pierwszy sezon już jest za mną, w drugim już przejmuję stery. Powoli już zapominam, jakie to uczucie brak weny. Teraz keep grinding, będę na kurwę, gdy wokół mnie hieny. Gdyby nie ten jeden freestyle, nie mam pojęcia, czy bym się teraz zajmował. Jak katowałem, to będę katował, jak pracowałem, to będę pracował. Muzykę trzymam w DNA już od dzieciaka, jarała jebana scena. Moja muza to nie teksty, moja muzyka to jest jebany poemat. Kiedy startujesz od mety, od razu zaliczasz fast start. Muszę zacząć wydawać, muszę wydawać to ASAP. Obok mnie same zakręty, nie wiedzą, że bokiem latam. Patrz na niebo i widzisz, że Krystian to pierwsza gwiazda. Kiedy startujesz od mety, od razu zaliczasz fast start. Muszę zacząć wydawać, muszę wydawać to ASAP. Obok mnie same zakręty, nie wiedzą, że bokiem latam. Patrz na niebo i widzisz, że Krystian to pierwsza gwiazda.